Witajcie na kanale. Z okazji Nowego Roku życzę Wam wszystkiego dobrego, radości i spokoju. Dzisiaj będzie shadow box. Shadow box, który zawsze chciałam zrobić, a jakoś nie było okazji. I chociaż od świąt już trochę minęło, to może zainteresuje Was, jak poradziłam sobie z oświetleniem w tym pudełeczku. Czyli będzie film o tym, jak położyć instalację elektryczną. Baza mojego shadowboxa to po prostu pudełko na kartkę DL. Przygotowałam sobie już wcześniej, wycięłam sobie już wcześniej papier w kolorze takiego ciemnego antracytu i wykorzystując maskę zrobiłam śnieg. Maska ma takie duże, okrągłe, nieregularne kółeczka i to mi bardzo fajnie pasowało właśnie tutaj do tego projektu. Przez maskę nałożyłam pastę. Idzie to naprawdę bardzo szybko, nawet jeżeli maska jest węższa niż ten mój papier, to wystarczy przyłożyć sobie z drugiej strony i dorobić to, co brakuje. Jest to bardzo proste i szybkie, no jednak trzeba liczyć czas na wyschnięcie. Ja już wcześniej sobie przygotowałam ten arkusik, żeby nie czekać, teraz nie suszyć. I docięłam jeszcze też tekturkę na dno, żeby usztywnić całe pudełeczko. Z moich wykrojników wybrałam domki, które mają dość duże okienka. Tutaj parę choinek, nawet latarenka, która w sumie proporcjonalnie nie pasuje tutaj do tych domków, ale bardzo chciałam ją użyć. Z papieru akwarelowego wytnę teraz takie wzgórza, które chcę tu umieścić w środku. Chcę mieć trzy warstwy, czyli potrzebuję trzech jakichś takich pagórków. Rysuję po prostu ołówkiem taką delikatną jakby falę i tutaj tak, żeby mi się nie pokrywały dokładnie te kształty, zmieniam troszeczkę kształt tej fali i docinam po prostu na wysokość tak, jak mi pasuje. I podobnie robię trzeci pagórek, stopniując po kolei ich wysokość. Wcześniej też przygotowałam wszystkie elementy, które chcę użyć tutaj, to znaczy te domki, choinki, nawet tą latarenkę. Każdy wycięłam po dwa razy i skleiłam podwójnie, żeby to było naprawdę sztywne. Jednak w przypadku domków dodatkowo jeszcze dokleiłam kalkę między dwie warstwy. Czyli kalka jest po prostu w środku. Chciałam tutaj dodać jeszcze kalkę, żeby to światło było tak ładnie rozproszone. Kalka właśnie to światełko ładnie rozproszy. Bo jak się później okaże, te diody dają naprawdę dość mocne światło. Takie niby maluteńkie, mikroskopijne, a jednak światło jest dość mocne. Tutaj zależało mi, żeby było ładnie rozproszone.
Po sklejeniu jeszcze tutaj dodałam odrobinę gesso na brzegi, taki niby śnieg na dachach, na choinkach i obsypałam dodatkowo odrobiną brokatu. Użyłam przeźroczystego, bardzo takiego drobnego i to daje taki ładny, delikatny blask. W ten sam sposób przygotowałam sobie wszystkie moje wykrojone elementy. Dodatkowo jeszcze mam choinki złote, te antracytowe, ale wszystko jest w ten sam sposób wykończone tym gesso i brokatem. I podobnie moje wzgórza. Brzegi ozdobiłam dokładnie tak samo. No i w końcu najważniejsza część, czyli światełka. Składają się z trzech punktów świetlnych, czyli mamy trzy diody na takich drucikach, kabelkach oraz włącznik, tutaj łącznie z baterią. Całość bardzo fajnie zrobiona. Jest łatwa do użycia, jednak trzeba mieć dobry plan. No dokładnie musimy rozplanować, w którym miejscu te światełka mają być, w jaki sposób schować sobie te kabelki, żeby tam potem nic nie wystawało. Więc ja sobie tutaj zaznaczyłam, w którym miejscu chcę mieć już domki i zaznaczyłam sobie tutaj ołówkiem, w którym miejscu jest środek tego domku, dokładnie w którym miejscu on ma być, żebym mogła poprowadzić te kabelki. Chcę je mieć schowane wszystkie z tyłu i wyprowadzić je tutaj do przodu, same te diody, a kabelki będą z tyłu. Z kolei włącznik będzie tu z przodu. Przykryję go później tą ostatnią warstwą tych pagórków. Żeby wyprowadzić te kabelki do tyłu, wycięłam sobie tutaj taki jakby tunelik, żebym miała miejsce, by przeciągnąć je do tyłu, tak jak planuję, a włącznik będzie tutaj wtedy z przodu. Z kolei diody, same diody, chcę przeprowadzić od tyłu tutaj do przodu, gdzie miałam zaznaczone miejsca pod te domki i w tych wcześniej wyznaczonych ołówkiem miejscach wycinam sobie dziurki. Dziurki wycinam w jednej i w drugiej warstwie, ponieważ jeden domek będzie bardziej z tyłu, te dwa tutaj będą bardziej jakby z przodu. I do tych, które będą z przodu, muszę przedostać się przez dwie warstwy. Brzmi troszkę tak skomplikowanie, ale zaraz wszystko się wyjaśni. Po pierwsze przyklejam sobie już na swoje miejsce ten włącznik. Z tyłu ma taśmę dwustronnie klejącą, więc to już idzie bardzo szybko. I teraz chcę sobie usztywnić i dodatkowo dodać przestrzeni między tymi warstwami, tymi pagórkami. Tutaj sobie tylko wyznaczam dokładnie, tutaj nacinam tak, żeby mieć zachowany ten tunelik i te wszystkie otwory w tym samym miejscu. I doklejam tekturkę.
I teraz już w końcu będzie widać, do czego zmierzam z tym przekładaniem kabelków, o czym mówiłam już wcześniej. Więc moje kabelki przejdą teraz do tyłu, wszystkie będą schowane z tyłu. Z kolei same diody przejdą przez te otworki, podświetlając domki tam, gdzie zaplanowałam. Tutaj będzie z przodu włącznik. Tu sobie zaznaczam, ponieważ moja przestrzeń między tymi kolejnymi pagórkami będzie dość spora, to ja sobie zaznaczam tutaj, w którym miejscu jest ten włącznik i usztywnię jeszcze od spodu tą tekturką, taką dodatkową warstwę tej tekturki tutaj dodam pod tym włącznikiem, żeby mi się potem nie zapadał. Przy włączaniu, wyłączaniu po prostu mógłby się zapadać tutaj do środka, przynajmniej tak przypuszczam, więc na wszelki wypadek usztywniam sobie tutaj to miejsce. Do wypełnienia tej przestrzeni chcę tutaj użyć pianki. No jednak jest jeszcze ciut za niska i dodam sobie po prostu jeszcze jedną warstwę tej tekturki, tej bimaty. Tutaj akurat nie użyję pianki montażowej. To jest pianka montażowa kupiona w markecie budowlanym. Jakaś pianka do mocowania luster. Jest dość niby gruba, ale jednak musiałam tutaj tą warstwę tej tekturki dodać. Być może ta warstwa tekturek pod przyciskiem nie jest taka konieczna. Ten przycisk naprawdę bardzo delikatnie chodzi. Ja jednak wolałam się zabezpieczyć, żeby to było sztywne, bo nie jestem też pewna, czy ta pianka nie zaczęłaby się wyginać, gdybym zrobiła samą piankę bez tego wzmocnienia, usztywnienia pod włącznikiem. No i ostatecznie doklejam tą moją piankę. Na wszelki wypadek dodaję jednak klej. No niby do luster, no to powinna być mocna, ale nie jestem tego pewna. Dodaję jednak klej i teraz już mam wszystko w jednym poziomie. I to jest najważniejsze, by wszystkie tutaj te warstwy trzymały jeden poziom, bo na tym mi właśnie zależy, żeby to wszystko było sztywne, ale jednocześnie też równe. No akurat nie jest tu troszkę zabawy z tą przestrzenią, z zachowaniem tej przestrzeni między tymi poszczególnymi warstwami. No ale już tutaj zbliżamy się do mocowania tych światełek. Żeby je przeprowadzić tutaj od tyłu do przodu, poszerzam troszkę te dziurki, bo są za wąskie, nie chcą te diody tam się zmieścić. I teraz już będę mogła przeprowadzić, w końcu podłączyć pierwsze światełka na tej pierwszej warstwie. Czyli teraz przekładam dwie pierwsze diody tutaj do przodu i doklejam taśmą czerwoną.
No czerwoną, bo myślę, że będzie to mocniejsze, żeby tutaj nic się nie rozkleiło. Na razie przyklejam sobie tak na próbę. Delikatnie tylko łapię tutaj te kabelki i sprawdzę, jak te diody wyglądają tutaj od przodu, jak to się sprawdza. No tutaj ta jedna jest troszeczkę krzywo, to poprawiam. Teraz dopiero przyklejam już porządnie, sporym kawałkiem taśmy i porządnie też tą taśmę dociskam. Mam nadzieję, że teraz już się w końcu wyjaśniło, do czego zmierzałam przez cały ten czas i o czym mówiłam wcześniej, dość zawile zresztą. No to właśnie na tym polegało, żeby tylko te wszystkie kable schować sobie z tyłu, żeby nic tutaj nie plątało się między tymi warstwami, a tylko same te diody przeprowadzić do środka. Ostatnia dioda będzie tutaj już z tyłu na tej ostatniej warstwie, bo jak już mówiłam, ten domek będzie tak jakby troszeczkę cofnięty. Tutaj jeszcze tak pomyślałam, że same te światełka rozproszę kalką w ten sposób, że po prostu takie kawałeczki kalki nakleję jeszcze na te światełka. Wierzcie mi, może tego w kamerze nie widać, ale naprawdę świecą mocno. Pomysł z kalką okazał się bardzo dobry. Naprawdę światełko teraz o wiele łagodniej świeci. No i w końcu możemy sklejać te pierwsze dwie warstwy. Mam nadzieję, że nie zniechęciłam Was jeszcze, nie znudziłam Was tym ciągłym przeklejaniem jakichś kolejnych warstw i bawieniem się kablami, ale efekt naprawdę jest wart zachodu. Bo chociaż te światełka kojarzą nam się tylko z projektami zimowymi, to jednak nie tylko zimowe. Jakiś czas temu przygotowałam taki podświetlany boks dla małego chłopca, który okazał się wielką radością dla niego. Czyli nie tylko zimowe. Równie dobrze można je wykorzystać w innych projektach, jak widać. Wracam już do mojego shadowboxa. Tutaj dokleiłam już tą trzecią diodę i tutaj doklejam również tą kalkę, która tak ładnie rozprasza to światło. Teraz wszystkie kable mam z tyłu i o to mi właśnie chodziło. Wystarczy je teraz po prostu dokleić. Staram się je dokleić tutaj dość gęsto, żeby potem nie było jakiejś niespodzianki i nie wyszło coś tam od tyłu, jakiś czarny kabel czy czerwony. No i też w końcu mam zachowany jakiś tutaj porządek z tymi kablami i z tymi diodami. Nic mi się tam nie pląta, wszystko mam z tyłu schowane. Staram się je przykleić jak najbardziej płasko się da.
Tak żeby tutaj nie robiły się jakieś buły takie, jakieś nie odstawało coś. No i przyklejam oczywiście tą czerwoną taśmę, dokładnie ją dociskam jeszcze, żeby nie było niespodzianek. I chociaż starałam się je przykleić jak najbardziej płasko, to jednak one, te kabelki, mają swoją grubość. Więc tutaj dokładam tylko takie między tymi kablami, takie kawałki tekturki, jakieś kawałki takie, które mi tam gdzieś skądś zostały, po to, żeby wyrównać ten poziom, żeby te kable miały tak jakby swoje miejsce do schowania, a ja będę mogła je spokojnie tutaj dokleić do mojego tła. Nim zacznę doklejać już domki, choinki i dekorować tutaj całe to wnętrze tego mojego shadowboxa, wyznaczę sobie jeszcze tutaj na tym przednim panelu, w którym miejscu dokładnie jest ten przycisk, ponieważ tutaj sobie nakleję kółeczko, które będzie wyznaczało, gdzie wcisnąć. I tutaj też potrzebuję warstwy. No znowu te warstwy i znowu będzie klejenie, ponieważ ten przycisk no jednak też ma swoją tą grubość i to właśnie taką grubość podobną jak zachowałam tam w tej pierwszej warstwie. Według tego przycisku zresztą taką szerokość sobie wyliczyłam. Czyli znowu tutaj dokładam sobie tekturkę tutaj na przodzie. Sprawdzam jeszcze, czy przez birmatę ten przycisk mi się równie dobrze i łatwo będzie włączał. I kolejne warstwy, by zachować sobie tą odległość, żeby ten przycisk schował mi się tutaj między tymi tekturkami i dodatkową taśmą. Jak widać, do tej pory najwięcej czasu zabiera wyrównywanie tych poziomów, tworzenie tej przestrzeni między tymi kolejnymi pagórkami. Wydaje mi się, że więcej to czasu zajęło niż same montowanie tych kabelków i światełek. Jak widzieliście, sama instalacja nie sprawia żadnych problemów. Jest naprawdę bardzo taka przyjazna, łatwa do przygotowania. A jedynie właśnie ten plan. Trzeba mieć zaplanowany już z góry, które elementy będą podświetlane, gdzie schowamy te kabelki, w jaki sposób i gdzie zamocujemy przycisk. To jest najważniejsze. No i nareszcie ta najprzyjemniejsza część, czyli dekorowanie. Zaczynam oczywiście od wklejenia domków. Domki wklejam na takim lekkim dystansie, a to powoduje, że światełko się jeszcze ładniej rozprasza. Przemierzam jeszcze kolejne domki. Zaznaczam sobie tutaj to miejsce ołówkiem, w którym na jaką wysokość mam je wkleić. No i również je przyklejam z dystansem. Taśmę doklejam tylko na sam dół, żeby sobie nie zakleić okienek, bo w końcu tam ma świecić światełko. I tu już uzupełniam o resztę tych elementów choinki i w końcu jednak tą moją latarenkę sobie też tutaj dodam.
Na razie to odkładam jednak na bok i skleję sobie tło z tą tekturką, którą na samym początku przycięłam, i tło wkleję już do pudełka na swoje miejsce. Tło przycięłam sobie tak odrobinę za krótko na wysokość, ale się nie przejmuję, bo tutaj ważne, żeby od góry tutaj ten marginesik taki delikatny był równy, a od dołu będę wklejać panel i tu będę mogła sobie wszystkie nierówności zakryć. No i oczywiście wracam do dekorowania, doklejam wszystkie elementy tak jak sobie wcześniej zaplanowałam. I chociaż film publikowany jest z dużym opóźnieniem, bo w końcu od świąt minęło już sporo czasu, a praca taka typowo świąteczna, to mam nadzieję, że jednak Was w jakiś sposób zainteresował, bo warto pamiętać, że istnieje taka możliwość podświetlenia swojej pracy, niekoniecznie w wersji świątecznej, że można te światełka bardzo fajnie wykorzystać w różnych innych pracach. Powoli już kończę doklejać dekoracje. Dodam sobie jeszcze kilka tych mniejszych choinek na przód, ale tego przedniego panelu jeszcze nie doklejam. Przymierzę jeszcze tylko, gdzie, w którym miejscu dokleić te mniejsze choinki, które tutaj mam zaplanowane. Ale sam panel przykleję już na samym końcu, gdy będę miała wszystko gotowe, ponieważ on mi ładnie wyrówna właśnie ten marginesik od dołu. I dodatkowo tutaj jeszcze potrzebuję to kółeczko, o którym wspominałam wcześniej, które będzie taką informacją, że po wciśnięciu coś się tutaj zadzieje. Więc ten najmniejszy, ten przedni panel odkładam sobie na razie na bok, a tu całą resztę wklejam już do pudełka, bo tu już mam wszystko gotowe. No i jeszcze oczywiście sprawdzam, czy wszystko działa, czy nic się nie popsuło w międzyczasie, ale to raczej myślę, że nie miało prawa się tutaj nic popsuć. Na koniec dodam ten przedni, dokleję ten przedni panel. Dokleiłam już też kółeczko, o którym wspominałam. Złote kółeczko z napisem on-off. Teraz już doklejam do całości, do pudełeczka. I tu będę mogła sobie właśnie wyrównać wszystkie marginesy i zasłonić wszystkie jakieś tam nierówności. A przede wszystkim zasłonić przycisk.
Mam nadzieję, że mimo tego sporego opóźnienia filmik Was zainteresował i może macie pomysł na własne prace ze światełkiem, z oświetleniem. Specjalnie jeszcze wyłączyłam lampy, żeby było widać, jak intensywne jest to światełko. Taki oświetlony shadow box z gwiazdami, księżycem, chmurkami może być wspaniałym prezentem z okazji narodzin. Na dzisiaj to już wszystko. Jeszcze raz życzę wszystkiego dobrego w nowym roku, a przede wszystkim mnóstwa czasu na swoje własne hobby, bo tego chyba brakuje nam najbardziej. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia następnym razem.